Seryjnie z tej obrony zdobywać punkty, ale polonistki tutaj sobie świetnie poradziły. I Martyna Leszczyńska spod kosza po podaniu Klaudii Sosnowskiej.
Ustawić zagrywkę już jest zdecydowanie trudniej wobec tak mocnej obrony. No ale widzimy, świetnie znalazła się pod koszem Justyna Kowalska. Chwaliliśmy ją i na dowód tego dwa punkty liderkę. Teraz z numerem trzynastym pod koszem przepychała się Paulina Pilichowska, no ale nie wytrzymała pojedynku.
A Ania Pawłowska skutecznie w kontrataku.
Coraz mniej czasu na oddanie rzutu, pięć sekund. No i widzimy, co robi e, ścięcie w stronę kosza. Marta Mistygacz, dwa punkty. Karolina Olszewska rozrzuca piłkę po obwodzie, teraz e, sama z piłką. No ładnie takie, e, no świetnie rozegrana akcja, trzeba pochwalić i Karolinę Olszewską, i Annę Pawłowską. Ale udało się przełamać tę złą passę. Teraz Karolina Olszewska, bardzo ładny rzut z półdystansu. Monpolu nic nie zamierza zmieniać. Natalia Bucyk za trzy punkty, pudło, ale jest ponowienie. Klaudia Sosnowska. No i Klaudia Sosnowska z rogu boiska za trzy punkty, gdzie należeć w tym sezonie bilans dziewięć zwycięstw, pięć porażek. No a tymczasem Martyna Leszczyńska.
Jeszcze ponowienie Marty Mistygacz i skutecznie.
Playmakerzy potrafią odnaleźć niezłą opcję do podania, tak jak przed chwilą. No a teraz Karolina Olszewska za trzy punkty trafia. Sekwencja rozgrywającej Polonii.
A bardzo dobre podanie, ale jeszcze lepszy blok.
Radzi sobie jednak Karolina Olszewska. Bardzo mądre odegranie do Klaudii Sosnowskiej i dwa punkty. Bez kłopotu polonistki przeszły na atakowaną połowę. No, świetnie odnalazła się w tłoku Martyna Leszczyńska. Trafia w tym zamieszaniu Martyna Leszczyńska. Sosnowska znalazła za to miejsce dla Anny Pawłowskiej, a ta skutecznie z dystansu.
Ani Pawłowskiej.
Z tym polonistki Ola Kędzierska. Dobre podanie, Anna Pawłowska za trzy punkty. Drugi raz celnie! No fantastyczny finisz w wykonaniu Anny Pawłowskiej, teraz w objęciach koleżanek. Najlepszym strzelcem w pierwszej połowie w zespole Polonii Martyna Leszczyńska, ex aequo z Klaudią Sosnowską po dwanaście punktów. Blisko przechwytu była Marta Mistygacz. Odczytała zagrywkę Monpolu Płock, a piłkę przechwyciła za to Iwona Gawryszewska, która dzisiaj była kapitan Polonii na trybunach w roli wolontariusza. Polonistki przywykły do tej defensywy, znalazły na to sposób.
No teraz bardzo dobrze dwie podkoszowe między sobą Martyna Leszczyńska z Klaudią Sosnowską.
No, zupełnie niekryta teraz Karolina Leszczyńska i skutecznie za trzy punkty.
Miała kłopoty z faulami, musiała usiąść na ławce rezerwowych, a tymczasem z rogu boiska Klaudia Sosnowska. Czy spod kosza, czy z półdystansu, czy z rogu boiska za trzy punkty. Tak jest, mocna obrona rywalek.
Dobrze rozrzucona piłka teraz. No i Aleksandra Kędzierska za trzy punkty.
Pewne prowadzenie Polonii, kiedy, jak nie w takich momentach, ogrywać młode zawodniczki, a teraz y, ładne wejście pod kosz y, i dwa punkty Joanny Rudenko.
No, przegapiły Martynę Leszczyńską, która była sama pod obręczą.
Nie. Za trzy punkty Martyna Leszczyńska, ważny rzut, ważna trójka.
No, no tak, tutaj troszkę niesamowicie teraz Klaudia Sosnowska.
Klaudia Sosnowska.
I hear 'em chatting the noise, move too quick, can't stop for the talking. I hear 'em chat with the boys, man so tough, but mans keep walking. Hot like fire on the pan. If you wanna touch man, please you stop that.